Jazda, jazda, drodzy rodzeni widzowie. Co nam się tutaj przydarzyło? Nie wierzę. Tyle lat minęło, tyle wiosen upłynęło. A my tutaj mamy polskie El Clasico, czyli Grzegorz Manakomincz, Team Liquid kontra Artur Nerchio Bloch, obecnie bez drużyny, ale dlatego, że jest na emeryturze. Ostatni raz zagrali ze sobą w 2019 roku w czerwcu. No mieli tyle ze sobą meczów, że to w ogóle nie sposób je zliczyć, jeżeli chodzi o gry rankingowe. No w turniejowych grach zagrali <laughs> prawie 200, tak? Tak, prawie, prawie 200 map zagrali. Pojedynków to oczywiście jest troszeczkę mniej, ale to i tak jest niesamowita sprawa. Pierwszy raz zmierzyli się ze sobą w 2011 roku w marcu. No i ostatni raz w 2019 w czerwcu. I teraz jeszcze po tych 3 latach około znowu się spotykają. Coś pięknego. Artur Nerchio Bloch i Grzegorz Manakomincz. Przez wiele lat najlepsi polscy progamerzy. No też rywale, nie ukrywajmy, też pewnie przez pewien czas siebie troszeczkę jednak nie lubili, no bo wiadomo, jak jeden rywalizuje z drugim, no to tak często bywa, że jest jakaś lekka antypatia, ale myślę, że teraz to już nic z tego nie zostało, z tego nielubienia się, powiedzmy. Piękna sprawa. No zobaczmy, kto wygra. Oczywiście tym razem faworytem jest ogromnym Mana. No bo Nerchio na emeryturze, mniej aktywny, Mana tam jakieś troszeczkę treningi również w domu Team Liquid w Holandii odbywał, ale nigdy nie wiadomo, bo Nerchio jest on kiedyś miał bardzo długie serie zwycięstw wygranych z Maną. No naprawdę, były takie lata wręcz, gdzie że Nerchio prawie że z Maną nie przegrywał, może jakieś pojedyncze spotkania. Ja dość dobrze pamiętam jeden pojedynek w 2015 roku, to było w Poznaniu, gdzie akurat przypadkiem sam komentowałem, chociaż miałem komentować z Zedem, Zed był na produkcji. Mówi mi do słuchawki <laughs> rzeczy typu, no mów, mów, mów. <laughs> A ja cały czas mówię, mówię, mówię. I pamiętam, jak się właśnie spotkali, i to było PGA w 2015 w Poznaniu. Poznań Game Arena chyba się to w pełnej nazwie nazywa i właśnie w finale Mana Nerchio. Wydaje się, że po raz kolejny Nerchio ogra Manę, a tu psikus. I wielka, wielka dla mnie też w sumie niespodzianka, bo Nerchio nie był w stanie ograć tych różnych dziwnych taktyk Many. Ale na większości, zresztą tutaj jest ta statystyka, 125 wygranych map Nerchia, 71 Many. Także Nerchiowi historycznie lepiej szło z Maną. Dzisiaj myślę, że może być zdecydowanie inaczej. A fajnie, że tak się po latach spotkali, pewnie sami nie wiedzieli, nie zakładali, że do tego pojedynku jeszcze dojdzie, no bo Artur bardziej skupił się na programowaniu. A tu cyk, jeszcze raz. Może po raz ostatni ich tutaj widzimy na ekranie w StarCrafcie.
Matchup sprzyja nowym cytatom. Tak, może Nerchio coś napisze ciekawego, jeżeli zagra. O, tutaj nawet widzę good luck, have fun, było ładnie na początku. No dobra, zobaczmy, co Mana w ogóle gra. Na ten moment pierwsza jednostka powietrzna to Oracle. Zaraz zobaczymy, czy będą kolejne. Zazwyczaj są, ale teoretycznie nie trzeba. Supply block u Nerchia i to taki całkiem duży, no, bo on dopiero teraz zakolejkował dwa Overlordy. No to tutaj się Artur ewidentnie potknął, ale zobaczmy, czy Mana wpuści Zerglingi Nerchia po raz kolejny do bazy. Nie, chyba na razie wszystko czeka. Z tego, co widzę, to chyba Mana bardzo roztropnie i bardzo bezpiecznie postępuje i chyba to tak na razie będzie wyglądać. Hej, te Oracle lecą na mapę mimo wszystko. No może mogą, faktycznie adeptki dadzą radę tylu Zerglingom. Więc lepiej spróbować teraz może rzucić się na drony. Albo zaatakować, może nawet w jakiś inny sposób. Tutaj zapewne teraz celuje Mana. Tam jest niewiele jednostek. O, wchodzić, nie wchodzić, pewnie zastanawia się Mana i Nerchio, jak tutaj to obronić. No tutaj jest akurat wieżyczka, ale i tak kilka dron można zaatakować bez problemu. No ładnie. <laughs> Podoba mi się ten brak refleksu i reakcji u Nerchia. Ale ta Oracle też wleciała jak gołąb w parapet. A, bo Mana nie patrzył, bo on teraz jeszcze adeptkami się tutaj dobija. O nie, no Mana, ta Oracle, Boże. No to było, trzecia Oracle to nie było najlepiej zagrane. Adeptki troszeczkę poraniły Artura, ale przede wszystkim dwie pierwsze Oracle. One się tutaj wykazały. 6 dron na ich koncie. Za chwilę będzie siódma, ósma, dziewiąta, 11. O, kochany. No to jest już bardzo dużo. <laughs> Łącznie padło 15 dron. No to już jest prawie jeden laser. W czym Nerchio programuje? Witamy Chuzi. Nerchio programuje w Javie, z tego co mówił. No tutaj akurat Oracle nie ma energii, więc te drony w sumie nie musiały uciekać, ale tak naprawdę tam baza nie jest ukończona, a tutaj jeszcze nie ma pełnej saturacji. No to idźmy naprzód. Absolutne legendy starcraftowe polskie. Że też na scenie europejskiej bardzo szanowani zawodnicy. A ja bardzo bym chciał, żeby... No pewnie raczej Mana, no bo Nerchio to tak jak mówię na emeryturze, ale żeby Mana jeszcze jakiś jeden fenomenalny występ w swojej karierze zaliczył, ale niestety szanse na to no raczej nie za duże, ale przeważnie gdy właśnie Mana tak nagle miał jakiś niesamowity skok formy i super występ na turnieju, to to wszystko było z zaskoczenia. Chociaż w latach właśnie 2011, 12, 13 akurat wtedy to nie było zaskoczenie, bo wtedy był cały czas bardzo dobry turniejowy, sportowy zawodnik. No i na pewno tak, ten pojedynek na pewno wygra Polak.
To jest pewniaczek. Wejście Many na mapę. Nerchio chciałby te stalkery pewnie złapać, ale nie jest to do końca możliwe. A gdyby było, to pewnie Mana by nie wyszedł na mapę. No ale zniszczenie czwartej bazy to nie jest głupia sprawa. W sumie Mana robi dokładnie to samo, ale i Nerchio. Także trzy bazy Protossa, trzy bazy Zerga. Zazwyczaj taka sytuacja faworyzuje Protossów. I Mana ma dużo, dużo gatewayów za chwilę będzie mieć. Tak mnie zastanawia, czy nie będzie to po prostu jakaś mocna trzybazówka. Doskonale, o kurczę, jak ładnie to zrobił, ale nie, nie do końca, bo w sumie stalkery mogą wyskoczyć i znowu Nerchio rozwali tę czwartą bazę. No na razie tak niby jak równy z równym, chociaż wydaje mi się, że Grzegorz posiada przewagę. No bo to cały czas dobre trzy bazy, tutaj jeszcze wlot. Ciekawe, czy Hydraden zostanie zniszczony. Nie, jednak nie, Hydraden żyje. Bardzo fajny początek, 6 kolejnych dron zniszczonych, środkiem wychodzi Nerchio. Ale tylko z zerglingami i królówkami, żeby rozwalić skały. Cały czas nie ma za bardzo, moim zdaniem, Nerchio narzędzi, żeby mocno atakować. 23 drony zniszczone do tej pory. Ile wynosi jeden laser? 20. 20 straconych dron to jeden laser. To jest taka nasza miara, jak tuzin albo inna kopa. Albo jedna gołota. 16 stalkerów maszeruje jak u siebie w sumie. No i tutaj za darmo chyba, chociaż nie, tak myślałem, że może zblinkuje się w jakąś królową i ją zniszczy, a potem będzie uciekać i Oracle pomogą z zerglingami, chociaż one nie mają tak bardzo dużo energii, jedna w sumie w ogóle by nie mogła atakować. Ale wolą poczekać zawodnicy. Nerchio idzie w lurkery. No to chce być takim trochę problemem jednak Artur. Nie chce tak zagrać byle jak, rzucić tego wszystkiego do boju i zobaczymy, co się wydarzy. Chcę spróbować faktycznie z Maną. No jeżeli by Nerchio ten pojedynek wygrał, to dla Many byłoby to chyba no ciężkie do zniesienia, a tak nawet <laughs> psychicznie bym powiedział. No może zawodnicy muszą mieć silną psychikę, no bo często coś nie wychodzi, to nie jest coś takiego, że no dobra, dzisiaj mi nie poszło, to jutro to poprawię. No nie poprawisz, bo turniej już za chwilę będzie jakby skończony, już z niego odpadłeś, to jakby nie ma kolejnej szansy w danym turnieju. Będą kolejne, ale ten też można było spróbować wygrać. Spycha Protossa z tej rampy Nerchio, ale tutaj na górze drobne problemy. Po raz kolejny haczerka na górze zniszczona, dlatego pewnie Nerchio tutaj z drugiej strony zaekspował.
Bardzo mi się podoba to, co planuje Nerchio, bo on chyba chce tak znienacka zrobić bardzo dużo lurkerów. Zauważmy, że on w sumie ma lurker den, ale nie robi lurkerów jeszcze. Jakby chciał na przykład zrobić bardzo dużo właśnie hydralisków i dopiero potem załóżmy 10-15 lurkerów i wjechać w Protossa, który jest wybitnie nieprzygotowany. Moim zdaniem na razie Mana no, taki jest nie do końca świadom chyba tego zagrożenia, bo gdyby był, to chyba już... Ale nie no, w sumie skoro nie ma lurkerów, to może faktycznie 2-3 kolosy jako pierwsze jednostki z Robo są ok, a potem disruptory dołoży. W sumie Oracle cały czas żyją, więc detekcja też będzie. O, no i przedłużona lanca też jest ważna. Teoretycznie słuszny ofensywny blink stalkerami, żeby na lingi się rzucić, ale hydry pomagają. Ale chyba za mało jednostek ma tutaj Nerchio. Na górze też Warpin sporawy. Artur tego akurat nie widzi, ale za chwilę na pewno zobaczy, jak haczerka będzie atakowana. Z tej strony dalej Mana w natarciu. Ładne ulepszenia też po stronie Protossa, bo to już 2-1 kontra... No 2-0 u Nerchia, chociaż Nerchio też zaraz będzie mieć 2-1. O, i Kolos pomaga, to jest akurat świetna pomoc zarówno na Zerglingi, jak i na Hydraliski. Obie te jednostki otrzymują od Kolosa dodatkowe obrażenia, bo to są lekkie jednostki Arturowe. Ej, ale chwila, on gra najpierw... O wow, on gra najpierw szybkość do lurkerów, dopiero potem zasięg. Mam wrażenie, że przydałoby się to chyba odwrócić. Ale dobra, czas mija. Ta haczerka chyba zostanie zniszczona. Mana ją nawet przez chwilę namierzał kolosem. Blisko, blisko. Tutaj coś zostało. A co, halo? To był O nie, to był lurker den zniszczony. O nie, kochany. To najgorzej. No właśnie, o Boże, i te zeloty dalej żyją. To najgorzej, bo to cały misterny plan Nerchia polegał na tym, żeby zrobić dużo lurkerów z zasięgiem i myślę, że właśnie wjechać i spróbować wygrać, a teraz to no nie ma takiego manewru w rękawie Nerchia. No to łatwiutko. Mana coraz bliżej zwycięstwa, tutaj nawet sobie jeszcze dostawia pułapki, kanony, tutaj jest świetna, pełna barykada. No dla Many to w zasadzie już będzie chyba formalność. Interesujące, że dalej gra kolosy, to już będzie za chwilę piąty. Tak, już 5 kolosów to w sumie nawet posiada, więc może zagrać coś kolejnego. Na razie dwóch obserwatorów, a potem kto wie, może Disruptory albo jednak Immortale. Doskonale maszeruje Mana, widzi, że nic mu tutaj nie zagraża. Tak naprawdę każde podejście Nerchia byłoby dla niego bardzo kosztowne. Kilku zelotów wchodzi znowu na bazę na 12. Ekstraktor zostanie szybko zniszczony. Jest pierwszy, a nawet dwa Vipery. No to wyciągnie kolosa pierwszego, może za chwilę drugiego, ale tak naprawdę nie jest idealnie, chociaż to robi co może Artur.
Niekoniecznie może się zbliżać do tych laserów kolosowych takimi skupionymi hydraliskami. Zasysa energię życiową z budynków Nerchio. Teraz agresywnie hydraliskami. Na biomasie to wszystko przyspieszone. Kolejny kolos chyba pęknie. No ale jednak no finalnie Artur pęka. Brawo Mana. <laughs> Jest klasyka. El Clasico tak zwane. Znaczy mam wrażenie, że ten balans dźwięku jest zupełnie inny teraz. Trzeba będzie nad tym przysiąść. Dobra, well played Mana, 1-0. Kolejna mapa w tym polskim El Clasico. Grzegorz Mana Komincz, czerwony, Artur Nerchio Bloch niebieski. No i Mana oczywiście zaczyna od blokady. Ładnie. Bardzo ładnie. Ale jednak Mana zdecydowanie lepszy. Dobra, <clears throat> rozkręcamy drugą mapę powolutku. A teraz mamy Inside and Out, mapę, która jest taka, no w sumie nie za duża. W miarę krótki dystans między zawodnikami, może to zachęci któregoś z nich do, ale na przykład ze strony Protossa, szybkiego ataku adeptkowego. Może Nerchio do Maslinga, bo już dzisiaj to raz tam pokazał. Doskonale. Zobaczmy jeszcze, co tam się działo na czacie. <laughs> Tak, teraz Nerchio to już może być programista nawet 25K, kto wie. Tylko Artur to wie. Wyciągaj ten basen za tobą, a nie gadasz coś? <laughs> Nie ma tutaj basenu niestety. Może kiedyś. Drona oczywiście już leci zbierać na godzinie 6. No na początku, jak wiemy, tutaj ma być 16 dron, chociaż nie są idealnie poustawiane te drony. Chodzi o to, żeby na każdym złożu były po dwie, a tutaj na przykład są trzy na tym jednym złożu, na tym konkretnym, o tu. I to tak nie powinno być, bo jedna z tych dron nie pracuje wystarczająco wydajnie, mogłaby tutaj przejść i mamy troszeczkę większe wydobycie. No i tutaj też jest w zasadzie na tych obu złożach tutaj środkowych jest aż 6 dron, zamiast 4 łącznie, bo tutaj one powinny przelecieć, ale nie zawsze ta sztuczna, powiedzmy, inteligencja StarCraftowa, czy te skrypty, nie wszystko jest idealnie ogarniane i dlatego zawodnicy powinni to ogarniać na początku, ale Nerchio widać, że niespecjalnie przejęty tymi detalami, ale to naprawdę jest troszeczkę minerałów, które fajniej mieć szybciej niż później, bo na tym poziomie w zasadzie wszystko ma jakieś tam znaczenie. Proba zniszczona. W sumie dziwne, że Mana ją stracił.
Dobra, doskonale. Czy nie za zimno mi w marynarce? Otóż nie. Otóż nie. Jak już to trochę za ciepło, ale no, trzymamy się pewnych standardów, które zostały nakreślone kiedyś. Evo Chamber. No i oczywiście jakiś spory, jakaś wieżyczka. No wszystko, co widzę ze strony Nerchia, sygnalizuje nam, że on za bardzo nie wie, co gra Mana. On zakłada, że jest Oracle, zakłada, że jest Stargate, ale na oślep. No powinien się dowiedzieć. Albo jakoś tutaj podbiec, może zobaczyć, że to będzie Adept Push. No i właśnie przed chwilą mówiłem, że na tej mapie, na Inside and Out jest większa szansa na jakiś na przykład Adept Push, bo jak im bliżej jesteśmy rywala, im mniejsza jest mapa, tym teoretycznie takie coś powinno być silniejsze, no bo wcześniej dobiegamy do przeciwnika, więc to może być dla niego większe zaskoczenie, może jeszcze nie będzie tak przygotowany. Dalej, dalej, Warp Prism Gadgeta. <clears throat> No, Nerchio, widzisz to. Co ciekawe, on tutaj ma też sporo zerglingów porozstawianych po mapie, żeby właśnie dowiedzieć się, czy coś z bazy Protossa się wykluwa. Jeszcze więcej jednostek, łącznie 8. No i Nerchio, czy jesteś gotowy, czy nie jesteś gotowy? Czasami widziałem dobre obrony na 41 dronach, no ale Nerchio może być tutaj zbyt mocno zaskoczony. Mana wchodzi bez żadnego problemu, wykonanie jest tutaj póki co znakomite. No i jeszcze niszczy te wszystkie królowe. Oj, coś czuję, że to było bardzo dobre dla Many. Pamiętajmy, że adeptki z ulepszeniem no miażdżą zerglingi, jeżeli nie jest ich wystarczająco dużo, albo nie ma na też na przykład Bane'ów. <laughs> No nie no, zakończy się chyba tutaj historia Artura. Kiedyś króla Artura, tutaj na razie Mana go tymi adeptkami wystarczająco mocno zaszkodził. Nie no, łatwo, łatwo. Tutaj jak najbardziej Mana zasłużenie szybko wygrywa. Chociaż Nerchio na pewno miałby coś do powiedzenia a propos tego zasłużenia. GG. No i well played, fajny, fajny pojedynek całkiem, ale no liczyłem, że będzie może jeszcze bardziej zacięty. Takie małe marzenie miałem, spodziewałem się, że właśnie Mana wygra, ale liczyłem, że Nerchio może jakimś cudem urwie mapę, na przykład tymi lurkerami, no. Jakby tak dużo dron nie stracił od tych Oracle na pierwszej mapie, to może potem jakiś lurker style albo jakiś hydralisk dropy też, co lubił grać Nerchio, może by to podziałało. Ale nie dziś. Także spotkali się ponownie. Ponad 10 lat minęło od ich pierwszego pojedynku i jeszcze ze sobą zagrali. Czemu nie? GG. No, StarCraft to ma dość bogatą historię.